No i dobra, słuchajcie, miałem dla Was nagrać cały odcinek, ale powiem szczerze, nie było czasu. Musieliśmy mega szybko to skończyć, zrobić i, i zapomnieć, bo e, kilka tematów spowodowało, że musieliśmy bardzo przyspieszyć. Nagram Wam kiedyś konkretnie właśnie, jak to robiliśmy i może zupełnie na innej budowie. Fajny domek, główne przyłącze wodne. Mamy przygotowane całe ogrzewanie podłogowe już ułożone, całe oczywiście na systemie T C. Tu mamy garaż, tutaj mamy przejście do części domowej. Słuchajcie, i, i co? Korytarz, tutaj nasza maszynownia, przygotowane powroty zasilania, ciepła, zimna cyrkulacja. Tutaj macie rozdzielacz. Oczywiście wszystko jest w systemie T C, przyłącze studni. Mamy tutaj hydrofor założony, czy hydrofor, falownik założony do studni, więc woda będzie ze studni, ale nie tylko, bo też będzie woda z sieci, więc będzie kilka fajnych rozwiązań, to może więcej nagramy, jak będziemy to wszystko składać do kupy. No i co? No i tu mamy jeden z rozdzielaczy. Oczywiście skrzynki przygotowane pod automatykę, bo wszystkie, wszystkie, dosłownie wszystkie pętle będą tu sterowane mm, systemem Grenton, więc w każdym pokoju będzie możliwość sterowania temperaturą komfortu. Jeden pokoik. Tu macie drugi pokoik. Tutaj jakaś garderoba, pokój. Tu nam rozstawy wyszły co dziesięć ze względu na to, że brakowało nam e, troszeczkę mocy, którą chcieliśmy projektowo uzyskać w tym pomieszczeniu, e, ze względu na to przeszklenie, dlatego też e, podnieśliśmy ten parametr grzewczy. Zresztą inwestorka e, chciała mieć tutaj ciepło, bo to jest e, jej sypialnia. Dlatego rozstawy tutaj są co dziesięć, a zależy nam na niskim parametrze, który będziemy podawać z pompy ciepła, więc ten rozstaw jest tu większy. Tutaj mamy łazienkę, oczywiście też wszystko przygotowane, już woda pod wanny, pod odpływy liniowe, wszystko pozabezpieczane, żeby ewentualnie mieć możliwość później jakiegoś ruchu czy podmieszania tutaj pod baterię, pozakładać tych podmieszaczy, które też tutaj będą zakładane, wszystko później. I co dalej? No i co? No idziemy dalej. To taki, wiecie, no mały, skromny dom. A tutaj mamy następne pomieszczenie, następny pokoik.
Tu mamy łazieneczkę z przejściem do tej części rekreacyjnej, którą zaraz pokażę. No i tu wchodzimy już do salonu, czyli mamy piękny, olbrzymi salon z tutaj będzie, będzie dokładnie w tym miejscu będzie jeszcze ścianka taka szklana. Tak jak widzicie tutaj tą belkę, dokładnie w tym miejscu będzie jeszcze jedna ściana szklana, która będzie oddzielać część salonu, kuchni od oranżerii, która będzie za tym przeszkleniem. No i co? No i tutaj mamy jadalnię. Może jeszcze zobaczymy. O, tutaj widzicie dokładnie w tym miejscu, ze względu, że to będzie konstrukcja, będą słupy. I dlatego w tym miejscu podłogówki nie układaliśmy, to wszystko było uzgodnione, gdzie te słupy będzie. Będzie jeszcze tutaj jest kwestia tego, że tu kominek powstanie. No i co? No i mamy bardzo duże przeszklenia. Możecie sobie zobaczyć. Jacuzzi. Tutaj zrobiliśmy jeszcze taki kaloryfer z rozstawami co dziesięć, z zasilania jednej z pętli, którą tu puszczaliśmy ze względu na to, żeby to okienko nam tutaj nie parowało. No i tutaj też rozstawy co dziesięć w tamtej części sauna. I kolejny nasz rozdzielacz. Oczywiście, tak jak mówiłem, wszystko na systemie T C, przygotowane pod automatykę. <clears throat> I co? I łazieneczka, którą wychodzimy, którą Wam pokazywałem wcześniej. No i tutaj ta część jeszcze, możecie sobie zobaczyć, część kuchenna z jadalnią. Tutaj będzie i tam będzie sobie stała pięknie kuchnia. Oczywiście dla tych, którzy zaraz zadają sto pytań do nie pomijamy mebli. Ja wychodzę z założenia, że to nie ma najmniejszego sensu pomijanie mebli, pomijanie lodówek. Jeżeli ktokolwiek, jakkolwiek zna się na chłodnictwie, dobrze wie, jaką temperaturę wytwarza sprężarka, która pracuje w lodówce, więc ten niski parametr, który sobie będzie, będzie krążył, że tak powiem, w tej podłodze, nie ma najmniejszego wpływu ani na meble, ani na lodówkę, więc nie ma to najmniejszego znaczenia, a bezwładność podłogi i tak jest tak duża, że nawet jeżeli nie przejechalibyście tą rurką tam, to cała powierzchnia, <laughs> taka powierzchnia, jeżeli się nagrzeje, i tak to będzie sobie tam pod tą szafeczką grzało. Okej, dobra, słuchajcie, no tu mamy spiżarkę. I nie układaliśmy. Tu mamy główne wejście do domu. No i ten rozdzielacz za ścianą, co wam tam pokazywałem. Chyba pokazywałem, już nawet nie pamiętam. Ale chyba nie pokazywałem, ale tam jest jeszcze jeden rozdzielacz w tamtym pomieszczeniu. No i cała góra.
Tutaj mamy jeden pokoik na poddaszu. Tutaj mamy taki pokój rekreacyjny. Ech, ale w sumie jeszcze jego zastosowanie do końca nie jest wiadome. No i mamy zasilanie. Tutaj mam ciepłą, zimną wodę, e, cyrkulację. No i nasz oczywiście rozdzielacz. W razie czego jakby się koncepcja zmieniła, dlatego doprowadziliśmy tu, e, doprowadziliśmy tu wszystkie te media nam potrzebne. No tu widzicie z góry, jak wygląda pięknie. Tak to mniej więcej wygląda. E, cały ten salon. No i tu mamy dalszą część domu, czyli te pokoje. Zobaczcie sobie. Super, co nie? No trochę pracy było przy, przy tym projektowaniu i układaniu tego wszystkiego. Tutaj mamy rozdzielacz kolejny, który zasila nam górę. No i jeden pokoik. Wszędzie oczywiście, gdzie jest takowa potrzeba, strefy brzegowe. Drugi pokoik. Tutaj też mamy ułożone ogrzewanie podłogowe. No i tutaj łazieneczka, w której też już mamy przygotowane zasilanie wody, odpływy. No i podłogóweczka z rozstawami co dziesięć. No to tyle, słuchajcie, no może nie, nie za dużo nagrałem, ale uwierzcie mi, że może kiedy indziej uda się bardziej konstruktywnie to nagrać. Chciałem wam pokazać, jak to wygląda. Taki mały, nieduży, skromny domek. Więc trzymajcie się. Do zobaczyska na następnych inwestycjach, następnych robotach. No i widzimy się niebawem. Mam nadzieję, że tych filmów więcej zacznie powstawać, ale naprawdę jakoś nie ma weny, nie ma czasu, tysiąc innych problemów. Oczywiście, jeżeli wam się podoba, łapka do góry, subskrybujcie kanał, e, zadawajcie pytania. Jeżeli jesteście chętni do współpracy z naszą firmą, zapraszamy, tam pod spodem macie telefon do mnie, e, możecie dzwonić e, i z przyjemnością wykonamy dla Was taki projekt, taki dom, taką instalację. Na razie trzymajcie się, hej.